Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W X cztery o oznaczeniu dwadzieścia i z dwa tysiące siedemnastego roku. Zapraszam. Oznaczenie dwadzieścia i, czyli mamy pod maską dwulitrowy silnik benzynowy o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych, współpracujący z ośmiostopniową automatyczną skrzynią biegów i napędem na cztery koła X-Drive. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to sześćset sześćdziesiąt osiem Black Uni. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, mamy tutaj między innymi reflektory ksenonowe, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamerę cofania, aluminiowe felgi w rozmiarze osiemnastu cali, relingi dachowe. Wewnątrz natomiast tapicerka to połączenie materiału oraz skóry. Przebieg naszego samochodu to osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt kilometrów. Reflektory z czujnikiem zmierzchu, tempomat, kierownica wielofunkcyjna skórzana, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, duża nawigacja professional. Z tyłu natomiast mamy wyprowadzony nawiew powietrza, gniazdo dwunastowoltowe oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.